Zadanie 19. Wojtek przechowuje 24 standardowe sześcienne kostki do gry w zamkniętym pudełku o pojemności 0,6 litra. Każda z tych kostek ma krawędź o długości 1,5 cm. Oblicz, ile procent pojemności pudełka wypełniają te kostki. Więc tak, pierwsza rzecz istotna, jaką trzeba tu wiedzieć, to że 1 litr to jest 1 decymetr sześcienny. Po co mi to? Ano po to, że ten centymetr mój tu muszę zamienić na decymetry, bo będzie mi łatwiej wyliczyć późniejsze te rzeczy, które chcą, żebym wyliczyła. Więc tak, 1,5 centymetra to się równa. I teraz tak mamy, że 10 centymetrów to jest 1 decymetr. No i teraz podzielmy to przez 10, czyli 1 centymetr to się równa 1/10 decymetra. Czyli za to słowo tutaj daję to. Jak to daję? Już patrzcie. Czyli mam 1,5 razy 1/10 decymetra, czyli muszę przecinek przesunąć. Czyli mam 0,15 decymetra. No i teraz tak, muszę obliczyć objętość. Po co? No muszę wiedzieć, ile ma jedna kostka, żeby pomnożyć to przez 24 i wtedy będę wiedziała, ile mniej więcej one, jak one wypełniają to moje pudełko. Więc tak, liczę objętość jednej kostki. No to jak ona jest sześcienna, no to 0,15 razy 0,15 razy 0,15 to się równa. Więc tak, 15 razy 15 razy 15 to jest 3375. To będziemy mieć decymetrów sześciennych, ale teraz musimy policzyć, ile mamy tych miejsc po przecinku. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Tak? Bo pamiętajcie, że musimy te przecinki przesuwać. Teraz liczymy objętość 24. Oj, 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 oj. Miało być 4. 24 kostek. To się równa 24 razy objętość jednej kostki. Czyli 24 razy 0,003375 decymetra sześciennego. Czyli razem mamy aż 0,81 tysięcznych decymetra sześciennego. No i teraz Wiemy, że ostatnia rzecz już. Wiemy, że to pierwsze, no nie? Że 1 litr to 1 decymetr sześcienny, czyli 0,6 litra to jest 0,6 decymetra sześciennego. No i teraz, co my tu musimy wykombinować? Skoro pudełko ma, czekaj, oblicz ile procent pojemności pudełka wypełniają wszystkie kostki. Czyli nasze pudełko ma 0,6 decymetra sześciennego i to jest nasze 100%. To musimy zobaczyć, ile to jest procent w tym pudełku. Czyli to razy to, czyli 0,6 razy x równa się 100 razy 0,081, czyli x to się równa 100 razy to, tu przesuwamy przecinki, tak, widzicie to? Czyli mamy raz, dwa, raz, dwa, 8,1 przez 0,6, tak, żeby wyliczyć już sam x. Czyli to się równa 13,5%. Jak macie pytania do któregokolwiek momentu, to piszcie. Pamiętajcie, tu mamy takie pudełeczko i tu sobie w tym pudełku wrzucacie te kosteczki, no nie? Dlatego ja liczę objętość, bo będę wiedziała, ile one mi miejsca zajmują w tym. A dzięki objętości mogę to wiedzieć. Dajcie znać, czy wszystko dla Was jasne.